Skala Kardaszewa, czyli skala, według której określa się poziom cywilizacji i jej techniczne zaawansowanie. Oczywiście jest to niejako taki przykład, który tylko określa, na jakim poziomie jest hipotetyczna cywilizacja, na przykład pozaziemska, a także metoda określenia, gdzie obecnie się znajdujemy. Według tej oryginalnej skali są niejako trzy poziomy, ale oczywiście wprowadzono inne poziomy. Na przykład wprowadzono też poziom zerowy, czyli cywilizacja, która wykorzystuje zasoby swojej planety, ale nie jest w stanie kontrolować tych wszystkich zachodzących na jej planecie rzeczy, takich jak huragany, trzęsienia ziemi, pływy morskie. Potrafi wykorzystywać zasoby, ale nie jest w stanie kontrolować swojej planety. Ale zacznijmy od tych oryginalnej skali Kardaszewa. Typ pierwszy, czyli cywilizacja wykorzystująca zasoby energii swojej planety, pełne zasoby i potrafiąca w znacznym stopniu kontrolować planetę. Czyli właśnie powstrzymywać trzęsienia ziemi, powstrzymywać huragany, wykorzystywać te wszystkie reakcje zachodzące na tej planecie oraz kontrola i wykorzystanie reakcji termojądrowych. Typ drugi, wykorzystanie całej energii emitowanej przez gwiazdę centralną. Według Michio Kaku my osiągniemy ten stan w 2800 roku. Wtedy na przykład taka cywilizacja będzie w stanie odbywać podróże międzygwiezdne, czyli po prostu według tej klasyfikacji bylibyśmy w stanie wykorzystywać całą energię pochodzącą od Słońca, czyli naprawdę potężną ilość energii. Trzeci typ w tej skali jest to wykorzystanie energii całej galaktyki, czyli energia z milionów gwiazd, z czarnych dziur i po prostu cała energia, jaka znajduje się w naszej galaktyce, byłaby wykorzystywana przez właśnie taką cywilizację. Według Michio Kaku Ziemianie, ludzie, przepraszam, osiągną ten stan za około 10 tysięcy lat, w co bardzo mocno wątpię, ponieważ jest to naprawdę nierealne. Oczywiście dołożono jeszcze kolejne poziomy. Isaac Asimov zaproponował typ czwarty, czyli energia z całej supergromady. Typ piąty, energia z całego wszechświata.
Typ szósty z wielu wszechświatów. Taka cywilizacja mogłaby zmieniać prawa fizyki we wszechświatach. Oraz typ siódmy, czyli cywilizacja boska potrafiąca stworzyć wszechświat. Oczywiście skala Kardaszewa to tylko te trzy typy. A gdzie my jesteśmy, gdzie obecnie znajduje się nasza cywilizacja? Według obliczeń energii, jaką jesteśmy w stanie zużyć, wykorzystać z naszej planety, jesteśmy na 0,72 poziomie, czyli niejako w 3/4 tego pierwszego poziomu nie jesteśmy w stanie kontrolować tych zachodzących na naszej planecie zachowań, takich jak te właśnie trzęsienia ziemi, ale w znacznym stopniu wykorzystujemy tą energię na naszej planecie. Czyli gdzie się znajdujemy bardzo, bardzo daleko w porównaniu nawet z tym typem pierwszym, nie mówiąc już o tych pozostałych drugim, trzecim typie. Jak będzie, zobaczymy, czy się będziemy dalej rozwijać w takim tempie jak obecnie. Dziękuję za uwagę, dziękuję za oceny, za komentarze, zapraszam do innych materiałów na inne kanały. Wszystkie linki znajdują się w opisie.